Witam. Jest to dzień. Dzień, w którym wszystko może się zmienić. Wszystko zaczęło się od tego, że Arkadiusz wyszedł z inicjatywą złożenia projektu na trasy M T B do budżetu obywatelskiego. Niestety przegraliśmy z dachem kościoła, jednak pomysł zdobył pokaźną ilość głosów w liczbie dwustu dziewięćdziesięciu. Po wizycie u burmistrza dowiedziałem się, że sam projekt tras jest w trakcie kompletowania. Jakiś czas później zostało ogłoszone zebranie w tej sprawie. Na samym spotkaniu omówiliśmy podstawowe aspekty całego tego przedsięwzięcia oraz przeprowadziliśmy dyskusję na ten temat. Sam projekt jest w trakcie pierwszego etapu, który obejmuje budowę dwóch tras, do których za chwilę przejdziemy. Pierwszą jest single track o długości osiemset jeden metra. Trasa jest przewidziana dla rodzin z dziećmi zaczynającymi swoją przygodę z jazdą w lesie. Drugą, już ciekawszą propozycją jest Flow Trail o długości stu dziesięciu metrów. To jest trasa urozmaicona o jakieś stoliki czy mniejsze hopy, bandy z nachyleniem terenu już większym, to jest dziesięć procent. I na razie nie ma konkretnych szczegółów, jak obydwie trasy miałyby wyglądać. I też wiem, że po takim tytule, czy po całej takiej jakby mm, nagłośnieniu tego, większość myślała, że to będzie kilka zróżnicowanych, dużych tras, gdzie będą jakieś duże hopy czy coś w tym stylu. Jednak trzeba pamiętać, że to jest inwestycja. Inwestycja musi się zwrócić. Jeżeli powstałe trasy będą cieszyć się zainteresowaniem, to zostanie wdrożony drugi etap. On będzie miał na celu rozbudowę całej tej miejscówki. Dlatego tak ważne jest, żeby pierwszy etap przeszedł dużym echem, żeby jak najwięcej osób się o tym dowiedziało i no, żeby cała ta miejscówka zaczęła na nowo żyć. Tak więc jak możecie nam pomóc? Udostępniajcie i lajkujcie post z opisu i z przypiętego komentarza. Im większe będzie zainteresowanie, tym większa jest szansa, że cały projekt wypali. Za wszelką pomoc w rozwijaniu tego dziękuję w imieniu moim oraz moich przyjaciół, którzy walczą w tej sprawie, <laughs> bo inaczej tego nie można ująć. O wszystkich update'ach raczej będę informował albo tu, albo na moim Instagramie, do którego też serdecznie zapraszam. Tak więc ja Wam dziękuję za obejrzenie tego krótkiego filmu. Mam nadzieję, że nie obejdzie się on bez echa i że jednak pomożecie nam, bo bądź co bądź nie jest to projekt tylko dla nas, lecz można i powiedzieć, że dla przyszłych pokoleń. Tak więc trzymajcie się, niech korba się kręci. Siemano.